opieki. Wiesz, ja myślę, że tutaj często słyszę od właśnie od osób, które, e, które korzystają z tego mojego mentoringu indywidualnego, że e, no, dla mnie nieważne jest tylko sprzedanie oferty. Wiesz, jakby sprzedanie oferty, okej, super jest zarabiać pieniądze, zawsze o tym mówię, pieniądze są ważne, ekstra, kocham pieniądze, powinnyśmy je zarabiać jako kobiety, tym bardziej, być niezależne, wolne i tak dalej.
Tak. Tak.
Ale to nie jest o pieniądzach, to jest o daniu wartości i opieki e, i jakby zbudowaniu tej osoby właśnie na scenie, postawieniu jej.
Nie jest. Tak, wiesz, ja ci mówiłam, że po prostu to dla mnie, e, oczywiście tak jak mówisz, kochamy pieniądze, chcemy mieć pieniądze, chcemy być niezależne, ale ten mentoring to był dla mnie wart każdej jednej złotówki, bo ja, dla mnie to był taki, wiesz, milestone, tak? E, tutaj, gdzie jestem, od takiej mm, osoby, która chce stanąć na scenie, boi się, do osoby, która zrobiła to i będzie stawała na tych scenach, ja to wiem. Tak, yy, i to dzięki tobie, no bo Madzia, no ty to, wiesz, ja nie chcę tutaj, ale ja mówię jak czuję, tak, po prostu, no to jest, nie jest tylko oferta, to jest, to, to jest twoja osobowość, to jest twoje doświadczenie, to, że ja miałam poczucie zaopiekowania, totalnego, takiego szczerego, tak, że ci, ty chcesz naprawdę z całego serca, po prostu całą sobą, żeby mi to wyszło.
Tak.
Ja to czułam, tak, no i to jest dla mnie, wiesz, to jest dla mnie taki duży milestone po prostu w moim takim rozwoju nawet osobistym.
<laughs> Wzruszam się. Tak jest, tak, to ja. Mhm, mhm.
No. Tutaj pisze Iwona, że widać w, w, twoich, w twoich oczach, kochana, że to dajesz serca. Tak, dokładnie. Ona po prostu daje serce na dłoni, ta kobieta, tak.
<laughs> A powiedz mi, po...
Serce na dłoni, więc ja bym tylko chciała powiedzieć, że jeśli ktoś będzie oglądał nas, ktoś, kto marzy o scenach i to po prostu z całego serca polecam, żeby się zgłosić do Madzi, bo to, tak jak mówię, to jest więcej niż tylko mentoring.
mhm, mhm.
To jest, dla mnie to był pewnego rodzaju przełom, tak? Przełom.
I nie zapłaciłam Marcie, żeby to mówiła, żeby było jasne.
Nie, absolutnie nie.
Słuchajcie, ona mi zapłaciła.
Ja po prostu też to mówię z serca, tak, ja ci zapłaciłam. Dlaczego mam nie powiedzieć po prostu czegoś, co, co czuję i, i, i e, tak, tak, tak to jest, po prostu tak to było i ja tak, tak to czułam. Więc dlaczego mam tego nie powiedzieć?